W sobotę dwudziestego ósmego lutego w Czarnym odbyła się trzydziesta szósta edycja biegów I N O organizowanych przez P T T K Husaria Koło Wojskowe Czarne z okazji wyzwolenia naszego miasta.
W dniu dzisiejszym po raz trzydziesty szósty odbyły się zawody w biegach na wyzwolenie miasta Czarnego. Jak co roku czcimy tą historyczną chwilę odzyskania niepodległości przez miasto. W dniu dzisiejszym mamy stu trzydziestu dwóch uczestników. Są to dzieci ze szkół w Wyczechach, z Czarnego oraz z Krzemieniewa. Sponsorem nagród jest pan burmistrz miasta i gminy Czarne, jak również dowódca garnizonu Czarne, pan pułkownik Milewski. W tej chwili zawody, zawody jeszcze się odbywają, dzieci są na trasach. Przypuszczalnie za około godzinę wszystkie ekipy tutaj dotrą już do nas i będziemy mogli podsumować. Jak zwykle co roku zawsze jest grochówka ciepła dla tych dzieci oraz poczęstunek jabłkiem. Następnie rozdamy nagrody, które zostały ufundowane przez burmistrza pana Piotra Zabrockiego i koło godziny trzynastej dwadzieścia, trzynastej czterdzieści zakończymy tą imprezę, tak jak co roku, i w następnym roku również rozpoczniemy. W tym roku zmieniliśmy trasę z tego względu, żeby ta trasa się nie powtarzała, gdyż jeżeli co roku się biega, dzieci już nauczyły jej się na pamięć. Chcemy, aby wyciągnąć z nich jak najwięcej tej kondycji, żeby ćwiczyły, żeby zaczęły się orientować w terenie, co przydaje się w przyszłości w życiu dorosłym już.